Cześć, przedstawiam Volkswagena Craftera, wersja l3h3, czyli 3,20 po podłodze i 1,90 m na wysokość w środku. Prezentowany kolor to szary Ascot. Silnik 2 litry, 140 koni, skrzynia biegów automatyczna, napęd na przód. Z dodatków to już pewnie mignęły światła LEDowe z przodu. Wyłożenie podłogi. Fotel ErgoComfort z dwoma podłokietnikami. Pneumatyczny. Kamera cofania, klimatyzacja manualna, aktywny tempomat z systemem wspomagania jazdy Travel Assist, szyba przednia podgrzewana i przygotowanie do montażu haka, więc haka nie mamy, ale też nie będzie problemu z tym, żeby go zamontować. Ręczny z autoholdem, manetka od skrzyni biegów, przekręcamy, drive wsteczny, P parking i przy kierownicy maneteczki do zmiany biegów. Tutaj dodatkowo mamy możliwość w standardzie przerzucenia po App Connectie wyświetlacza z telefonu. Odpalimy sobie tutaj między innymi Google Map. Samochód dostępny od ręki.